Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w This is Playing Games. I to jest już czwarty odcinek z Unturned. I tak, zapraszam was do oglądania intro. Okej, no to z tego, co już zauważyliście, mam tu dla was, oczywiście tylko dla was, jedynie dla was, tak, kupiłem sobie golda. Moi koledzy też sobie kupili golda. I pozdrawiam ich wszystkich. Już ich wymieniłem, no nie wiem, czy wymieniać, dobra, wymienię, ale zanim to gold daje nam dużo rzeczy i będziemy sobie teraz grać zamiast zwykłym, będziemy sobie grać na po prostu na świecie innym, który no na tym samym świecie będę grał, ale już z goldem i wstawię sobie tryb golda, przepraszam, że wygląda, ale no wiem, że to trochę świńsko, no ale wiecie, no dobra, to tak, zaczynajmy, co tu pierniczyć mamy, okej, to tak, pierwsze co zrobimy, to weźmiemy sobie na hosta, żeby nie było, i gold, bierzemy sobie golda. I ja nie wiem do końca, czy mam zrobić reset na golda. Nie wiem, czy zrobić ten reset, żeby był save taki na golda, nie? No ale to, no ja nie wiem, czy to by był jakiś sens w ogóle w tym, że tak by się zrobili. I ja tu jestem już tutaj. No i tutaj sobie przerabiałem w tamtym odcinku, nie w tamtym odcinku, w mojej grze, w tej grze już wcześniej sobie przerabiałem. Cholera, co ja przerabiałem? No tak, przerabiałem sobie ubrania, ale skoro już był reset, wiem, że to może wam zabrzmi jak cheatowanie, ale no, może tak, to, że tak powiedzieć. <clears throat> Ciekawe, czy da się na to skoczyć, czekajcie. Tak jak ktoś mówił. LOL! A, nie muszę energii. <clears throat> Okej, o, i przy okazji pokażę wam coś, jak zrobić, moi drodzy, zrobić taki ogródek, no ale to już zrobię na innych save'ach, będę prowadził ten i myślę, że przejdę na kolejny save, zbuduję z moim kolegą nowe i będę z nim prowadził dla was serię, będę ją kontynuował, ale już na innym świecie, na innym świecie, mądry śmort, mądry śmort, na innym świecie, tak, na innym świecie.
No, na świecie mojego kolegi. Bo ten zostawię, żeby jeszcze coś tam porobić sobie, ja tam będę jeszcze wchodził na niego, czasami z tego save'a mogę zrobić odcinek, czasami z tamtego save'a zrobię odcinek. No wiecie, tak pół na pół będę robił. Okej. I zobaczcie teraz. Mamy już 3 dressingi. Jeszcze nam zostało ubranie, to całe szczęście. I dalej idźmy. To, wiem, że tutaj było ubranie. Ja wiecie co, ja sobie je wezmę, ja sobie je przerobię. I mam szmatkę, gadkę, niemowlatkę. Dobra. Czekajcie, czy coś ja miałem jeszcze zrobić? Ja się zagadałem jak cholera jasna. I zapomniałem. A tak, i jeszcze mamy w... Nie tylko w ubraniach, ale mamy jeszcze gdzieś ten. Jeszcze gdzieś ubrania. W pralni, no, czyli laundry, jakoś tak to się nazywa. PS. Katany mam tylko i wyłącznie dlatego, że na sejwie mojego kolegi ja grałem. Nie miałem i... O, i jeśli zauważyliście, to double exp jest, czyli plus 8 experience za zombiaka, za wojskowego też nie patrzyłem, ale chyba będzie 14 albo 16, albo 12, albo 10, jakoś tak, wiecie? No, fajnie jest mieć golda, no polecam, polecam, możecie sobie kupować, ale no nie zachęcam, kurde, reklamuję tylko, reklamuję. Nie, nie masz do mnie pretensji. Masz do mnie pretensje? Masz do mnie pretensje? No to zadzwoń do mnie, no to pogadamy. Jak masz w ogóle coś do mnie? A właśnie, masz coś do mnie? No pytam się. Czemu mi nie odpowiadasz? No, masz, tak? Tak? No to... Z kim ja w ogóle gadam? Weź sam do siebie, jest ze mną źle, jest ze mną źle. Dobra. Plate shirt? Striped. Uuu. A jeśli się zastanawiacie, dlaczego nie zbierałem fertilizera, dlaczego nie zbierałeś tego wcześniej, dlaczego nie zbierałeś dice'ów wcześniej, to i wyłącznie tylko dlatego, gdyż nie wiedziałem, że można z fertilizera zrobić sobie ogródek. I tego to właśnie zapomniałem. Ja o tym tak naprawdę wiedziałem, tylko zapomniałem po prostu o tym i nie wiedziałem, co mam z tym robić. A po drugie nie miałem miejsca. I tutaj mamy jeszcze, znajdziemy kolejne ubrania, tak? Ja się opóźniam w tym, co mówię, no bo mam jeszcze kupę do powiedzenia. I takie było w intrze Minecraft. Mam dla was do zaproponowania serię z Minecrafta. Tak? Tak? Masz coś do mnie? No pytam się, kolego, masz coś do mnie? Też tak sądzę.
Co mówisz? Co mówisz? Masz coś do mnie? Ale masz coś do mnie. Ty mówisz, że masz coś do mnie. No to co? A to się wal. Nic mi tu będzie mówił, no debil jakiś. No porąbało go, no. No co ja? Sam jesteś. Już nie żyjesz. No właśnie, nie żyjesz, to czemu mówisz? Bo lubisz, aha. Okej. Podobno to jest bardzo długa broń. Tak, to prawda. I zobaczcie, jak szybko wlatuje X. Double. Double, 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 E, X. Double, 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 X. No właśnie, muszę coś takiego zrobić. I PS. Muzyka z Karaibów w tamtym odcinku nie było, zapomniałem, wrzuciłem to. O! I patrzcie, jak sobie zrobić buckshoty. Potrzebujemy dwóch nailsów i jednego shelsa. O, jak widzicie, jeszcze przy okazji można zrobić pułapki na zombiaków, ale to się nie opłaca tego robić. I zostawię 6 buckshotów. Polecam wam ten sposób, bardzo wam go polecam. I zapraszam do craftowania. Zapraszam do craftowania. Zapraszam do craftowania. Polecam. Magda Krzesler. Krzesler? Okej. Krzesler, kurde. Gwiżdżę jak porąbany. Wiem o tym, nie musicie mi tego mówić, bo ja wiem, ale nie wiem. Ja wiem, bo nie wiem, a potem będę wiedział, jak się dowiem. Okej. Ja nie będziemy brać na razie pistoletów. Come on, come on, come on, come on. LOL! Co? Myślę, że on mnie nie walnął. La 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 la. Ej, patrzcie. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Lol, taki baczek, kabaczek.
Podejrzewam, noktowizora nie mam. Wezmę antybiotyki, bo ja narkoman jestem, no. No, no. Kurde. O, zobaczcie, mamy już tutaj kolejne. Czy ja słyszałem zombiaka? Tak, oczywiście, że go słyszałem. Oczywiście, że go słyszałem. Jak mógł go nie usłyszeć? O, jak widzicie, ustawiłem sobie w grafice fale. Jeśli już nie wiedzieli. I tak. Od słońca będę miał te tak zwane smugi, nie wiem, smugi czy jakoś tak, ale postaram się to robić jak najczęściej, żeby takie coś było. Nie chcę, żeby na odcinku było tak minecraftowo, Minecraft tak zwany. Ja zazwyczaj każdy mówi z moich znajomych na to Minecraft, takie coś. Kolejny worklight. Worklight. Spoko. La, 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 la. Kurde. Hej. O lol! Lol, odbiłem się od tego. I patrzcie, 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 tak zrobię, czekajcie, spróbuję to zrobić jeszcze raz. LOL, what the hell? Udało się. No super, akurat się już kloty skończą. O, akurat będzie jeszcze na ten dressing. Super, 7 dressingów. Ech, kurde. Może jakoś mi się uda. A dobra, mam pomysł. O, te, przeżyłem. Nie, nie, nie przeżyłem. No idziesz. Co się opierniczasz, Grzesiek? Grzesiu! Grzesiu, nie bądź dupą. Jedziesz. Grzesiu. Grzesiu! Grzesiu, słuchaj się, mamusi. Czekajcie chwilę. Ja zaraz pójdę jeszcze po auto, bo nie chcę się już tak... Czekajcie chwilę. Okej, już. Naleję. Pojadę jeszcze do jakiejś bliższej stacji.
Już. Wiem, że chyba wszystkich, no chyba tak, wszystkich. Też patrzyłem. I tak, zobaczmy, ile daje expa z zombiaków, jak na goldzie gra się, to ile dostaje się expa dodatkowego za jak wiecie, takiego zombiaka wyposażonego w militarną zbróję. Wyłączę światło, żeby zombiaków nie wabić. To nie wystarczy, widzę. Na nowym save mamy domek tutaj. Pomiędzy tym wielkim miastem. Come on, baby, A widzicie 8, no to jednak się pomyliłem, nie jest tak dużo. Patrzcie, już tyle jest expa, jak nie wiem. O, i patrzcie, teraz 10. Mi się wydaje, że to chyba jest z levelem expa, coś tak teraz to patrzę. Nie wiem, czy jestem, czy nie. Nie wiem. No, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Jak w ogóle pożyjemy. Więc wezmę to wojskowe żorcie. Żryj to. Smacznego. Dobranoc, dobry wieczór, dobranoc. Już moje maniery. Dobry wieczór, dobranoc. Jest to. To, co chcę. Chwilowo jest. A, nie mogę wskoczyć. Trudno. O, 12 x zoom. Super, mamy. Przecież painkillersy, bo ja nie mogę już. Coś długo nie przetrwa. A, bo to jest do tego. Kurde, kurde, kurde.
Nailsy. Co ja tu mam niepotrzebnego? Antybiotyki muszę wziąć. No. Już lepiej. Pierniczaj. Dziękuję. Dobra, tego skanuję już wyrzucę. To jak ten będzie fajny, pełny, super, super, super. Będzie szybciej się ładowało. Morfiny. No przydałoby się, no ale na chwilę miejsca. Ej, co? Co? Przenikłem przez to. O, zombiak. Ach. O, raksak. Kto do mnie dołączy, dostanie raksaka. Zapraszam do kupna pigułek narkotykowych. Dzień dobry. Ej! Jesteś tu? Jesteś tu? Halo? No to gdzie jesteś? Ale ciebie nie widać. A, dzięki za info. Ale... W ogóle to tak naprawdę to ja nie wiem, po co ja to zużyłem. Kurde, zauważyłeś mnie, Grzesiek? Jakim cudem? Ja jestem lepszy, zobacz! No. Tak się załatwia sprawa. Okej. Tutaj believer. Kolejne to. I znowu to. Chwilę miał wyrzuty sumienia, że tego nie brałem. O! O! To mam już dla dwóch osób, którzy do mnie dołączą. Tarmora, tarmora. Vectra, śmierć z podróży?
Dobra, to jeszcze ten. O, 96 będziemy do pełna. Już tacy dokładni nie bądźmy. Strzeliłem. Kurdeł, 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 kurdeł. A szyk. O, sleeping bag. Przyda się. No i bandaż. No i znowu się zaczyna zbieranie i sranie w banie, no. Patrzcie, nie uszkadza się super. Okej. O, patrzcie, jak szybko szło. Red noise, current record, okej. To pojadę do domku i tak. Strogi gówniak. I tak. Nie wiem, no wstąpię do domu, tak? Zrobię parę skrzyń, pokażę wam parę craftingów. Dokończę budowę i na tym chyba zakończę odcinek, no. Co tu robić? No powiedz, co tu robić? Dobra, słuchajcie, nie wiem, czy ja tam zostawiłem u siebie dom Fire, no ale dobra, tyle ile mam drewna, to z tyloma drewna się spróbuję obejść. Mam nadzieję, że mi się uda. I nie będę jechał skrótami, bo jeszcze chcę porozmawiać się z wami. Dobra, to tak, od czego ja to miałem zacząć? Od zaproponowania trzech serii. Jeśli nie znacie Far Cry'a dwójki, tak, dwójki, gdyż Far Cry 2 jest teraz bardzo tani, a ja mam akurat go Far Cry 2, a ja w ogóle w niego nie grałem i potem chcę sobie kupić trójkę, a potem kupię jeszcze czwórkę, jeśli wyjdzie na PC. I będę to, i ja to nagram i... Czekajcie, biegam.
Nie, dobra, spoko. Już się tam. I zobaczcie sobie teraz, jak sobie skoczę z tej mega zbagowanej rampy. Też chciałem wrzucić odcinek, na której to budowałem, no ale nie chciało mi się już tam nudne strefy robiłem i takie tam. Nie było nic fajnego, tak szczerze, nawet sam powiem. Że nic ciekawego by was nie minęło. Jeśli byście się nudzili, no ja sam przepatrzę swoje filmiki tak, ja patrzę co wrzucić, co nie i ja się denerwuję, jak teraz to nie wjadę. O kurde. O kurde, czekajcie chwilę. Zaraz, zaraz wracam. Patrzcie, co sobie ustawiłem te fale. Akurat możecie zobaczyć, bo gdy się zbliżam do domu, jest zapierniczone wszystko. Nie mogłem wam tego wcześniej pokazać, no ale dobra, jak widzicie, fale są, jest fajnie, gites. Tutaj mam skrzynię. I wiecie co, ten będzie krótki odcinek, taki bardziej informacyjny, poskoczę sobie z rampy. Trochę rzeczy zrobiłem, ale no nie za dużo, jeśli tak wiecie. Widzisz, ja przez chwilę pobiegłem. Dziwne, okej. No i tak. Zobaczcie, tutaj już mam te fale, te słońca, patrzcie. Tak dla ciekawości. Bardzo ładnie się odbija. Nie w tą stronę, ale się odbija. A tam jest moja sepka. Ktoś do mnie dzwoni. Czekajcie chwilę. Przepraszam za to. Okej, jestem już po błędzie i odebrałem już rozmowę. Na szczęście nie ma już nikt nie rozmawia ze mną. Na chwilę obecną. No to tak, to ja mam wam do powiedzenia tylko tyle, że właśnie nie wiem, czy tak zrobić, że na będzie Far Cry 2, Far Cry 3, a na koniec będzie Far Cry 4 i zobaczcie, jak ja fajnie spadam. Kurde, front flipy niemożliwy. Co ty tam, zombiaku? Gdzie ty jesteś?
O kurde, dobra, słuchajcie, ja muszę szybko spadać, ten duch mnie goni, ja pierniczę tego zombia, którego zabiłem. Ja pierniczę, dobra. Ja wam dziękuję. Co? Ale... Zaraz, no to gdzie ty jesteś? Chyba twojej. Okej, no to do zobaczenia, dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w następnym. I tak, Far Cry 2, Far Cry 3, Far Cry 4. Spróbuję, będę nagrywał chyba Far Cry 2, potem Far Cry 3, a potem i na koniec Far Cry 4, jeśli wyjdzie Far Cry 5. O kuźwa będzie. No właśnie, no okej. To ja wam dziękuję za obejrzenie tego przespaniałego odcinka i do zobaczenia w następnym. Nara. Outro. Ej, gdzie jest outro? Zgubiłem outro. Dobra, zrobię nowe. Cześć.